Cześć wszystkim, Paweł z tej strony, witajcie w kolejnym wideo na moim kanale, a dzisiaj finalnie zaczynamy serię filmów, poradników tego, czym zajmowałem się przez ostatnie kilka miesięcy, coś co nadal kontynuuję, ale myślę, że przyszedł odpowiedni czas na to, żeby podzielić się z Wami swoim, myślę, zdobytym doświadczeniem, wiedzą, tematem, który zacząłem robić obok krypto. Szukałem czegoś, co sprawi mi frajdę przy tworzeniu czegoś, a przy okazji też zarobieniu i myślę, że kwota przychodu ponad dziewięć tysięcy dolarów za ostatnie kilka miesięcy przy wykorzystaniu różnych narzędzi związanych ze sztuczną inteligencją, myślę, że również Was zaciekawią, bo właściwie każdy z Was, każdy z nas może się również tym tematem zająć. A mowa tutaj o platformie Etsy, na której możemy, mamy możliwość sprzedaży produktów cyfrowych, a tutaj też w szczególności przy właśnie narzędziach, które mamy ze strony sztucznej inteligencji, przy wykorzystaniu tych narzędzi sprzedaży tego typu produktów tutaj właśnie na tej platformie. Więc jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, chcecie zobaczyć, dowiedzieć się, co tak naprawdę się wydarzyło w ciągu ostatnich kilku miesięcy u mnie i jak Wy sami możecie tutaj zacząć na platformie Etsy, właśnie robiąc krok po kroku te rzeczy, które Wam tutaj dzisiaj pokrótce pokażę, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybujcie sobie kanał, żeby być na bieżąco z tego typu informacjami i z tym wszystkim, co dzieje się u mnie na kanale. A teraz już nie przedłużając, zajmiemy się właśnie tym głównym tematem. Dzisiaj bardzo pokrótce pokazując Wam, jak to wszystko tutaj można zrobić. Jeżeli chcecie też sprawdzić sobie, czym jest w ogóle Etsy. Ja też na początku nie wiedziałem, czym jest platforma Etsy. To platforma Etsy jest niczym innym jak takim naszym Allegro, Amazonem, ale tutaj głównie możemy sprzedawać różne produkty, czy to cyfrowe, czy fizyczne, ale bardziej rękodzieła, bardziej na jakieś okazje, na urodziny, na różnego rodzaju wesela, śluby i tak dalej, jeśli chodzi o dekoracje. Tutaj macie krótką informację z tego roku. W tym momencie mamy siedem i pół miliona aktywnych sprzedawców na platformie Etsy, ale ponad dziewięćdziesiąt pięć milionów aktywnych kupujących, którzy kupują różne tutaj produkty. I żeby Wam tutaj pokazać właśnie mój wynik z zeszłoroczny, właściwie licząc od lipca zeszłego roku do grudnia, jeżeli wejdę sobie na ostatni rok, to wygenerowałem ponad dziewięć tysięcy dolarów sprzedaży, z czego około siedemdziesiąt procent to zysk, bo trzydzieści procent, niecałe trzydzieści procent, między dwadzieścia pięć, czasami nawet dwadzieścia procent to różnego rodzaju prowizje tutaj na samej platformie, więc od tego wyniku trzeba sobie odliczyć około dwudziestu pięciu do trzydziestu procent prowizji, które tutaj ponosimy sprzedając na tej platformie, no i oczywiście różnego rodzaju podatki i tym podobne koszty, więc to jest taki finalny przychód za te kilka ostatnich miesięcy. Jeśli chcielibyście otworzyć tutaj swój pierwszy sklep, to w opisie wideo mam dla Was specjalny link, z którego przez założenie otrzymacie czterdzieści darmowych listingów, więc jeżeli chcielibyście otworzyć właśnie swój pierwszy sklep, to z tym linkiem będziecie mieli możliwość oszczędności około ośmiu euro, bo każdy listing, każde wrzucenie oferty w Waszym sklepie to koszt około dwudziestu eurocentów, więc w tym momencie oszczędzacie około ośmiu euro i macie te czterdzieści listingów za darmo. To, co przykuło moją uwagę i co wydało mi się dość proste do stworzenia, to tworzenie tak zwanych clipartów, czyli pojedynczych obrazków Pakowanych w całość i sprzedawanych na różnego rodzaju okazje dla osób, które po prostu potrzebują tego rodzaju obrazków. Więc są to po prostu pojedyncze obrazki na daną okazję. W tym przypadku mamy styczeń, więc powoli przygotowujemy się na walentynki, więc różnego rodzaju motywy walentynek, motywy zwierząt, e, świętego Patryka i tak dalej, motywy baby shower, e, różnych gnomów i tak dalej, zbliżający, zbliżającej się wiosny, e, wszystkiego, co związane z aktualną tematyką, tego, czego ludzie potrzebują do tworzenia różnego rodzaju właśnie na przykład zaproszeń, czy do tworzenia planerów, gdzie potrzebują różnego rodzaju grafik. Tutaj właśnie wrzucając dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, sto i więcej tego typu pojedynczych obrazków, które możemy zmontować w całą paczkę. Możemy tutaj wystawić sobie właśnie taką ofertę sprzedaży. Możecie sobie też prześledzić, ile warte są tego typu paczki. Możemy sobie wejść na przykład na taką przykładową ofertę. Ona jest bardzo tania. Akurat śledzę sobie ten sklep tutaj. Nie sugerujcie się tą ceną, bo właściwie ten sklep nie przynosi zbyt dużego przychodu, jeśli chodzi o samą tą ofertę, ale sami macie tutaj pogląd tego, jak te obrazki wyglądają. I teraz pewnie cały czas się zastanawiacie, w jaki sposób wy możecie, w jaki sposób ja tworzę tego typu obrazki, które mogę zmontować. Nie jestem grafikiem, nie mam specjalnych umiejętności rysowania i tak dalej, ale właśnie z pomocą przychodzi nam sztuczna inteligencja i pierwszym z tego typu, powiedzmy, narzędzi jest Midjourney, o którym pewnie już wielokrotnie słyszeliście, jeżeli nie, no to jest to jedno z narzędzi do tworzenia właśnie tego typu grafiki. A kolejnym dość popularnym w ostatnich miesiącach jest dall-E podpięty pod ChatGPT, gdzie również możemy tworzyć tego typu grafiki. Na początku pokażę Wam tutaj, jak działa Midjourney, na którym możemy właśnie tego typu grafiki generować. Potrzebujemy, nie wiem, na przykład lwa w stylistyce wiosennej, w koszu. Możemy zmontować dwadzieścia, trzydzieści tego typu różnych lwów i wrzucić je do paczki, wystawiając właśnie jako podobną tutaj ofertę. Możemy tutaj za pomocą Midjourney stworzyć dowolny obrazek, który właśnie będziemy mogli później zedytować i wrzucić do całej paczki. Tutaj stworzyłem na przykładzie na przykład czerwone róże na ławce, a teraz możemy stworzyć, wpisując sobie komendę Imagine. Chcemy, aby nasz obrazek był w stylistyce watercolor. Jest to dość popularna stylistyka w tym momencie, sprzedając cliparty na platformie Etsy. I przygotowałem taki prompt, czyli watercolor cute and happy penguin with red roses, Valentine elements, white background, czyli te wszystkie elementy, które chcę sobie spiąć i aby Midjourney przygotowało dla mnie cztery różne propozycje czterech różnych obrazków, ponieważ chciałbym na przykład stworzyć set słodkich, uśmiechniętych pingwinów, które mają czerwone róże właśnie w stylistyce walentynek, które się teraz zbliżają. Chciałbym stworzyć taki set dwudziestu, trzydziestu obrazków albo pingwinów, albo pingwinów jakichś też innych zwierząt, zebrać to wszystko w całość i wrzucić właśnie na Etsy. No i w ciągu kilkunastu sekund Midjourney dało mi cztery różne pro-, propozycje tego obrazków. Oczywiście mogą mi się one podobać, mogą mi się nie podobać, więc mogę tutaj tym przyciskiem odświeżyć sobie, aby stworzył mi nowe. Powiedzmy, że dość słaby uśmiech tutaj u tych pingwinów, więc powiedzmy, żeby one były bardziej, że tak powiem w cudzysłowie, słodsze, bardziej uśmiechnięte. Wolałbym, żeby one były właśnie bardziej uśmiechnięte, mógłbym stworzyć kolejne, ale powiedzmy, że ten tutaj mi się podoba, więc mogę go sobie powiększyć. Klikam sobie U jeden, oczywiście tutaj macie po kolei U jeden, U dwa, U trzy, U cztery, to jest skrót od upscale, czyli od powiększenia, a V jeden, V dwa też odpowiednio jeden, dwa, trzy, cztery to jest stworzenie dodatkowej wariacji, więc mogę sobie stworzyć wariację do tego, bo na przykład ten mi się podoba, ale powiedzmy, że ten pierwszy mi się podoba i ten drugi, bo ma też tutaj fajną czapkę, więc stworzy mi, powiększa mi tutaj takie dwa obrazki. To, co ja teraz muszę zrobić, to po prostu sobie je zapisać, więc klikam sobie Save Image i zapisuję sobie w dowolnym folderze. Większość tego typu obrazków na platformie Etsy właśnie sprzedając cliparty ma już usunięte tło, tak żeby osoby, które chcą na przykład takiego gnoma albo te pingwiny, które stworzyliśmy, móc wrzucić na przykład, nie wiem, na czarne tło, na zielone tło albo w jakąś kompozycję, gdzie nie ma białego tła. Więc to, co teraz musimy zrobić, to po prostu usunąć to tło. I tutaj z pomocą przychodzi mi platforma Canva. Być może o niej słyszeliście, mega platforma właśnie do edycji tutaj różnego rodzaju obrazków, tworzenia na przykład właśnie też, też tych digital planerów, czy tych zaproszeń urodzinowych, czy wielu, wielu innych produktów cyfrowych, które możecie sprzedawać z powodzeniem właśnie na platformie Etsy. Canva mi tutaj pomaga właściwie tworzyć cały obrazek, cały set od A do Z, ale dzisiaj bardzo pokrótce, czyli wrzucam sobie tutaj ten jeden obrazek, ten drugi obrazek i to, co bardzo ważne, chcący tutaj usuwać tło na tych obrazkach, potrzebujecie mieć dostęp do Canvy Pro. Jest to oczywiście opcja płatna, nie mam tutaj żadnego linku referencyjnego, więc jak wejdziecie sobie na Canvę, możecie sobie taki abonament miesięczny albo roczny wykupić. I to, co musimy zrobić, to po prostu usunąć tło z obydwu obrazków, tak żeby ten, to tło było transparentne. I jak wejdziecie sobie, to zobaczcie, mamy tutaj jakby transparentne tło, czyli jeżeli chciałbym teraz zmienić tutaj tło, jeżeli ktoś, kto tworzyłby jakiś obrazek, zmieni tło na niebieskie, to żeby ten pingwinek tutaj po prostu ładnie się komponował. Ale my sprzedajemy, jakby wrzucamy z pustym tłem, czyli ja tutaj nic nie, nie wrzucam. Ok, mam dalej z transparentnym tłem. Jeżeli na przykład tutaj ten fragment mi się nie podoba, ja też dość często edytuję tego typu obrazki, żeby te e, obrazki tutaj były jak najlepiej zachowane. Oczywiście w przypadku pięćdziesięciu, stu obrazków, a też tak mi się zdarza tworzyć tego typu e, sety. No to jest to czasami czasochłonne, ale nabierając wprawy jest to bardzo proste, więc tutaj też na przykład nie podobają mi się te kropki, mogę je pousuwać. No wszystko zależy od Was, jak bardzo chcecie mieć, powiedzmy, ładny tutaj ten set. I takie, powiedzmy, obrazki, tworząc ich kilkanaście czy kilkadziesiąt, możemy spiąć w cały set i wystawiając tutaj właśnie taką ofertę na Etsy, możemy takie obrazki sprzedawać. Do tego oczywiście dochodzi stworzenie miniatury, która ma zachęcać do sprzedaży, stworzenie odpowiedniego tytułu, opisu, tagów i tym podobne, ale nie dzisiaj w tym wideo. Dzisiaj chciałem Wam pokazać po pierwsze możliwość tego typu działania, które sami możecie podjąć na platformie Etsy. Jeżeli to wideo Wam się podoba, jeżeli jesteście zainteresowani pociągnięciem tego tematu dalej, czyli właśnie jak tworzyć ciekawe miniatury, jak tworzyć odpowiednie tytuły, Jak być wyszukiwanym, jak tutaj sprzedawać, jak w ogóle wejść bardziej szczegółowo w tą platformę, to oczywiście dajcie mi znać w komentarzu pod tym wideo. Dla mnie to też będzie sygnał, że ten temat jest dla Was interesujący tutaj na tym kanale i na pewno będę go poszerzał, bo sam spędzam troszkę czasu, że tak powiem, dziennie właśnie tutaj doskonaląc swoje umiejętności na samej platformie Etsy, bo przynosi naprawdę bardzo fajny, ciekawy zysk, a też mam sam osobiście bardzo dużo fanu z tego móc tutaj tworzyć na tej platformie, a być może kogoś właśnie ta platforma również tutaj zainteresuje. Więc jeśli chcielibyście zacząć swoją przygodę z platformą Etsy, pamiętajcie, że w opisie tego wideo macie link do założenia swojego pierwszego sklepu, a z tym linkiem otrzymujecie czterdzieści darmowych listingów, czyli możecie wrzucić czterdzieści darmowych ofert, które chcecie sprzedawać. W przybliżeniu jest to oszczędność około ośmiu euro, bo każdy listing kosztuje nas około dwudziestu centów, a tak zgarniacie czterdzieści darmowych listingów na start. Widzimy się w kolejnym wideo, trzymajcie się, cześć!